Przeglądając YouTube zauważysz, że większość filmów zostało nagranych smartfonem. Gdy ktoś dopiero zaczyna swoją przygodę z YouTube'em i ma zerowy budżet na nagrywanie, to z braku innej możliwości nagrywa smartfonem i nie ma w tym nic złego, od czegoś trzeba zacząć. Jednak po pewnym czasie, kiedy już zdobędziesz pewną popularność i wiesz, że zostaniesz na YouTube na dłużej, warto zastąpić smartfon chociażby bezlusterkowcem. Oto pięć powodów, dlaczego nie powinieneś nagrywać smartfonem. Pierwszy powód, czyli to, co najbardziej odczuwalnie psuje nagrania, to rozmiar sensora w smartfonach, który jest po prostu zbyt mały. Ale nie tak, że jest troszkę mniejszy niż w aparatach, tylko ma kilkanaście razy mniejszą powierzchnię od takiego przykładowo Lumixa. To jest ogromna różnica, co zresztą widać na załączonym obrazku. W innych dziedzinach technologii miniaturyzacja przeważnie oznacza postęp. Dzięki coraz mniejszym tranzystorom pamięci mają coraz większą pojemność, procesory większą moc obliczeniową i mniejsze zapotrzebowanie na energię. Z sensorem światłoczułym jest odwrotnie. Im mniejszy, tym gorsza jakość, bo pada na niego mniej światła. Ten problem jest obecny nie tylko w smartfonach, ale też w kamerach GoPro oraz aparatach kompaktowych. Mały sensor sprawia, że smartfonem nie nagramy nic w nocy, ani przy słabym świetle, zaś nawet w pomieszczeniach z w miarę jasnym oświetleniem będą widoczne szumy. Aby filmiki nagrane w pomieszczeniu miały akceptowalną jakość, potrzebujemy naprawdę jasnego światła, na przykład softboxa z czterema świetlówkami. Mały rozmiar matrycy powoduje jeszcze jeden problem, tym razem taki, którego nie zmienimy jakimś oświetleniem czy w żaden inny sposób. Powiem o nim w punkcie trzecim. Po drugie, obraz nagrywany smartfonem jest mocno przetworzony przez różne algorytmy, które teoretycznie mają poprawiać jakość. W celu usunięcia szumów nakładane jest rozmycie, ale wcześniej stosowane jest cyfrowe wyostrzanie, które pogrubia wszystkie krawędzie wykryte na nagraniu. Efektem działania tych dwóch algorytmów jest nieostry obraz w obszarach o małym kontraście, zaś szczegóły, które niekoniecznie powinny od razu rzucać się w oczy, są nienaturalnie uwypuklone. Pogorszenie obrazu przez takie algorytmy można nieco zniwelować, nagrywając przy bardzo jasnym świetle. Niezależnie od oświetlenia, aparaty w smartfonach stosują jeszcze jeden efekt. Jest to zmiana saturacji w dość nieprzewidywalny sposób. Smartfony przeważnie zwiększają nasycenie, bo taki obraz ma się wydawać bardziej atrakcyjny. Tylko że w jednej scenie może być zwiększone bardziej, a w innej mniej, co utrudnia późniejszy color grading. Jeśli nagrania mają być kolorowane i montowane, to ważne, aby takie surowe nagranie z aparatu jak najlepiej odzwierciedlało rzeczywistość. Dlatego w profesjonalnej produkcji używa się formatów R A W, co oznacza zapis nieprzetworzonych i nieskompresowanych danych wprost z matrycy. Sztucznie upiększone nagrania ze smartfona są w sam raz na Snapchata czy Facebooka, bo są gotowe do uploadu. Nie trzeba ich już obrabiać, ale gdy mamy zaprezentować nasze nagranie szerszej publiczności, na przykład na YouTubie, to lepiej niech aplikacja w smartfonie nie decyduje za nas, jak ma ono wyglądać. W niektórych smartfonach istnieją sposoby częściowego ograniczenia działania niepotrzebnych algorytmów przez używanie innych aplikacji aparatu. Zaś jeśli chce się uniknąć cyfrowego wyostrzania, to lepiej nagrywać iPhone'em niż smartfonem z Androidem.
Trzeci powód, który dla kogoś może być nawet najważniejszym z tych wszystkich, to głębia ostrości. Tego problemu nie zlikwidujemy, instalując jakąś aplikację, bo wynika on wprost z praw fizyki, a dokładnie optyki. Głębia ostrości określa różnicę ostrości pomiędzy pierwszym planem a tłem. Dzięki płytkiej głębi ostrości można wskazać, w które miejsce widz ma patrzeć w danej scenie. Jeśli w nagraniu ze smartfona cały obraz jest jednakowo ostry, to nieistotne elementy w tle będą rozpraszać uwagę widza i nie zawsze będzie wiadomo, co właściwie jest istotne w danej scenie. Przez zbyt dużą głębię ostrości obraz ze smartfona wydaje się bardziej płaski. Na głębię ostrości ma wpływ przysłona oraz długość ogniskowej. Im szerzej otwarta przysłona, tym płytsza głębia ostrości. Jednak sama przysłona nic nie da, jeśli obiektyw ma krótką ogniskową. Obraz, który teraz widzicie, jest nagrywany obiektywem o ogniskowej dwadzieścia pięć milimetrów, zaś w smartfonach najczęściej jest to poniżej jednego milimetra. Dlatego niech nie zmyli Was podawana w reklamach smartfonów przysłona jeden przecinek pięć czy tam jeden przecinek siedem. Ona nic nie da przy tak małej ogniskowej. Niektóre nowsze smartfony, chociażby najnowszy iPhone, mają możliwość rozmycia tła na zdjęciu. To rozmycie nie wynika jednak z praw optyki, tylko jest dodane przez program, a żaden program nie zastąpi fizyki. Jest tylko marną symulacją i wygląda sztucznie. Kolejna sprawa to niezawodność, a właściwie jej brak. Czy smartfon jest urządzeniem, któremu możemy zaufać, że nie zawiedzie nas podczas nagrań? Moim zdaniem nie. Na własne oczy widziałem niejedną sytuację, gdy ktoś miał zamiar nagrywać coś smartfonem, po czym wracał do domu bez żadnych nagrań. Raz gdy byłem na meetupie, mój kolega miał nagrywać vloga smartfonem, wziął nawet statyw, ale nie miał powerbanka. Smartfona używamy do wielu innych zadań poza samym nagrywaniem, dlatego nie wiemy, na ile minut nagrywania wystarczy bateria. Nagrywając osobnym urządzeniem, nawet kamerą GoPro, jesteśmy w stanie przewidzieć, jak długo będziemy mogli nagrywać na jednym naładowaniu. Widziałem też przypadki, gdzie pliki nagrywane na smartfonie zniknęły w niewyjaśnionych okolicznościach, no ale to są sytuacje, których w pewnym stopniu można uniknąć. Jednak zawsze będzie odczuwalne, że smartfon nie jest przystosowany do dłuższego nagrywania, choćby przez to, że po pewnym czasie zaczyna się grzać. Ja jeszcze na swoim smartfonie miałem tak, że poszczególne pliki, choć nagrywane jeden po drugim, różniły się ilością klatek na sekundę. To były niewielkie różnice, o niecałą jedną klatkę, ale to wystarczyło, by później nie dało się synchronizować dźwięku z obrazem. Ostatnia wada nagrywania smartfonem to brak profesjonalizmu. Nawet jeśli zamontujesz smartfon w rigu naramiennym i dodasz matboxa lub będziesz mieć stabilizator, to i tak nikt nie będzie traktował twojego nagrywania na poważnie. Jeśli zaprosisz do wspólnego nagrywania jakiegoś znanego twórcę, to może on mieć poczucie zmarnowanego czasu. Gdy wybierzesz się na YouTube'owy event albo e-sportowy event, nagrywać relację lub vloga smartfonem, będziesz raczej postrzegany jako ktoś, kto przyszedł zrobić sobie selfie z, z ulubionym twórcą, a nie nagrywać coś dla szerszej publiczności. Jak zamiast tego weźmiesz nawet wypożyczonego Lumixa z mikrofonem i statywem Joby, to z daleka będzie widać, że jesteś doświadczonym twórcą, Nawet jak nie będziesz mieć akredytacji. Nagrywanie smartfonem powoduje też wrażenie, że wkrótce planujesz rezygnację z YouTube'a, dlatego nie opłaca Ci się inwestować w sprzęt przeznaczony tylko do nagrywania. Kiedyś dostrzegłem też taką ciekawą właściwość, jak chodzi o nagrywanie w miejscu publicznym. Nagrywałem otwarcie galerii handlowej, czyli takie sceny przedstawiające cebulactwo i pchanie się do wejścia, bo dają coś za darmo. Godzina dziewiąta, drzwi serenady zostają otwarte i ruszyli. Gdy nagrywałem smartfonem, ludziom to przeszkadzało. Kłócili się, że nagrywam po to, aby to opublikować w celu naśmiewania się z nich, wyzywania od cebulaków, Januszy i hejtowania. Pół roku później nagrywałem identyczne sceny, dokładnie w tym samym miejscu, tylko tym razem miałem Lumixa z mikrofonem i uchwytem. I o dziwo nikomu to nie przeszkadzało, a nagrywałem nawet sporo więcej scen niż pół roku wcześniej smartfonem. Wniosek z tego taki, że nawet ludzie nie mający doświadczenia z filmowaniem traktują cię na poważnie, jeśli masz profesjonalny sprzęt. Wtedy jesteś postrzegany jako dziennikarz, a nie prankster. Czy kiedyś, gdy nagrywałeś smartfonem, natrafiłeś na jeszcze inne wady tego rozwiązania? Jeśli tak, opisz je w komentarzu. A może wręcz przeciwnie, nagrywanie smartfonem uważasz za lepsze od noszenia ze sobą aparatu. W takim razie koniecznie napisz w komentarzu, dlaczego tak uważasz, a najciekawsze pomysły przedstawię w jednym z przyszłych odcinków. Na koniec zamieszczam jeszcze losowy odcinek i po drugiej stronie subskrybujkę. Do zobaczenia!